Humory dopisują, radość dopisuje, dwie bramki zdobyte, trzy punkty zaliczone.
Tak, no pewnie pierwszy mecz bardzo ważny. Odra Opole był dobry przeciwnik i no i strzeliłyśmy późno tą bramkę, bardzo ważna i trzy punkty zostają w domu.
Ale chyba nie kleiła się ta gra. Długo czekaliśmy na tą drugą bramkę i długo czekaliśmy na przypieczętowanie tego zwycięstwa.
Tak, musimy powiedzieć, że Odra Opole tam a, dobrze to pole karne kryła i dobrze broniła. No i mieliśmy problem e, iść do jakiejś e, okazji lub strzelić bramku i jesteśmy szczęśliwi, że się udało i, i ten mecz my wygrali.
Taki dobry początek to może być dobry prognostyk.
Dokładnie, jak, jak się złapie początek, złapie się drugi, trzeci mecz, to już od razu e, idzie wszystko łatwiej i, i szybciej się strzela bramki i się lepiej e, czuje, e, czujesz na boisku i wszystko i idzie o wiele łatwiej wszystko.
Wracasz do drużyny i chyba cieszysz się z tego, że już możesz oczywiście grać.
Tak, bardzo się cieszę. E, pół roku byłem na Słowacji, co mi się wydaje, że też mi bardzo dużo dało. E, tak teoretycznie powiedziałem, powiem mi, że to był mój debiut w pierwszej lidze, bo ja tam tylko w Ekstraklasie debiutowałem i cieszę się z tych pierwszych minut i mam nadzieję, że ich będzie co więcej i że dam temu zespołu e, dużo na boisku.
Wizja trenera, jeżeli chodzi o grę twoją, to gdzie najczęściej na murawie mamy cię odnajdywać? Jakie twoje zadania mają być?
Um, skrzydłowo, na, na skrzydło bardziej, nie trener widzi. Um, bardziej tak e, użyć swoje umiejętności, znaczy szybkość i tam jeden na jeden dribbling i zrobić jakąś asystę lub szukać fauli na sobie.
Powiedziałeś, że drużyny będą murowały się przed wami, do tego chyba się musicie przygotować.
Tak, no pewnie tu w pierwszej lidze, lidze już mnie widziałeś w sparingu z Sandecją lub w tym meczu, że, że nie jest łatwo. Mi się wydaje, że każda drużyna, co będzie przeciwko nam grać, będzie bardziej na defensywę myśleć i tylko dla nas będzie bardzo ważne strzelić jak pierwszy bramku i mi się wydaje, że jak nam się to zdarzy, że pierwszą bramku strzelić, to się ten przeciwnik otworzy i nam będzie łatwiej.
Strzelić bramkę, ale też przede wszystkim chyba być cierpliwym, bo to jest też oczywiście ważne w dążeniu do tego, żeby wygrać.
Dokładnie, no właśnie, jak, jak drużyna się e, jakby postawi do tyłu i myśli na defensywę, to jest to najważniejsze, e, być cierpliwy i szukać tą okazję. No i jak jest, to strzelić od razu.
Nie brakuje opinii, że po tych zmianach transferowych to ta druga linia Bruk-Betu Termaliki chyba może być bardzo mocna.
E, jak myślicie, tą linię?
Pomocnicy, druga linia.
A, okej. No, tak mi się wydaje, że, że mamy tam bardzo dobry skład też na pomocy, bardzo dobrych zawodników i, i mi się wydaje, że to jest, to jest takie o, te kluczem zespołu. Masz dobry środku pomocy i, i my ten mamy, no to jest dobrze, no.
Będziesz czekał na bramki, czy będziesz wolał asystować?
E, pewnie wolę strzelać bramki, ale, ale tam bardziej e, myślę, że wydaje, że szukam bardziej tych asystów, tym, że e, szukasz tam driblingu lub zrobić przewagę i tam pasa podać e, na strzelenie bramki.
Dobra, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.